Tutaj są te nasionka. Mamy rzeżuchę. Ona tak powschodziła. Całkiem ładnie. To jest ta ze stokrotki. Tu mamy rzeżuchę z Carrefoura. Też ładnie powschodziła. Tylko ona ma chyba większe korzonki niż tamta. Nie wiem. Tu mamy te pomidorki. One jeszcze nie wschodzą. Ale co mogę powiedzieć o tej rzeżusze? Jedynie jest jeden jeden, ale tak się bardziej przypatrzyć, to chyba lepsza jest ta z, z Carrefoura. Ma więcej tych takich tych. Więcej ma no tych korzeni niż ta z, ze stokrotki. To taki test. Mogę wam tu o, przybliżyć. Ostrości mogę złapać. O. Widzicie? Jest mniej. A tutaj jest więcej trochę. Wyglądają podobnie, ale jest troszkę więcej. Wczoraj wieczorem było aż sześć rosnących już. Takich kiełkują. Ech. Takich kiełkujących było. Z sześć yy, z Carrefoura, tej stokrotki. Tej yy, się rzeżuchy z Carrefoura, a ze stokrotki było tylko trzy. Więc <clears throat> więc Carrefour na razie co idzie lepiej niż stokrotka. I tu mamy te nasiona. Już postanowiłem sobie, że ten z tymi nasionami, o, na przykład jak ten, yy, jak te zioła, no to je po prostu wysieję w tym roku, bo to nie ma co trzymać. O, majeranek będzie. Można zobaczyć. Majeranek, roślina jednoroczna. O. Szkoda, że jednoroczna, ale jest dużo tych nasion, to co roku będzie można wysiewać. Ale zawsze to jest ich więcej, bo jest tymianek. On jest wieloletni.
O. I jak na przykład y, gdzieś widziałem, tutaj była taka roślinka. O! Rozmaryn. To jest też roślina wieloletnia. O, wieloletnia, wiecznozielona. No i super. Tego rozmarynu. Lecz mamy też kolendrę. Kolendra jest jednoroczna. Ale przynajmniej coś będzie na grządkach podwyższonych. O. <clears throat> Też jest y, cząber, ale on jest jednoroczny, ale zawsze do... O, jednoroczny. Tak on wygląda. Ale zawsze tu tych nasion jest. Najbardziej mi się podoba ten biedrzyniec. O, to jest roślina też jednoroczna, ale podobno ma dobry smak. A jej kwiaty chyba można smażyć? Nie wiem. Roślina jednoroczna o swoistym aromacie. Wysokość trzydzieści czterdzieści centymetrów. Nasiona wysiewać do gruntu pod koniec czwartego miesiąca na głębokość jednego centymetra. Słodkie, aromatyczne nasiona mają zastosowanie jako przyprawa w przemyśle alkoholowym i jako dodatek do ciast. Herbata lub napar z nasion łagodzą kaszel i leczą niedomagania żołądka. Biedrzyniec anyż. O. Ale nie wiem, czy można dodawać. <clears throat> Tak mi się wydaje, że chyba można, nie wiem. Sprawdzę w internecie, to wam powiem. I jest plan, żeby zrobić takie jakieś małe grządeczki podwyższone, tak jakieś, takie nieduże, tak żeby, żeby ziemia nie mocno nie wysychała z tymi ziołami. Bo o, jeszcze będzie o kozłek lekarski. Yy, tu jest, tu jest zioło dwuletnie. Jest jeszcze hyzop. On jest wieloletni. O. Jest jeszcze szałwia. Też jest rośliną wieloletnią. No i super. Trochę tych ziół będzie. Będą też filmy na temat tych ziół. <coughs> <coughs> Trochę będzie tych ziół. A, miałem powiedzieć coś na, o kiwano, ale zapomniałem. Coś miałem o nim powiedzieć. A, on też będzie rósł na takich podwyższeniach i wam pokażę taki, <clears throat> jakby to powiedzieć, jakiś stelaż będę musiał zrobić pod kiwano, bo żeby on ten, ten kiwano ładnie sobie rósł, tak się piął. Tak samo jak ten ogóreczek, o. On też będzie po ziemi, ale ja nie wiem, czy ja będę go robił na ten rozsady. Tego nie wiem, chyba nie będzie robiony, ale kiwano to ładnie wygląda. Ja go wsieję do gruntu, czy na rozsady. Do gruntu go wsadzę i niech rośnie, jak zwykłe ogórki. No i z nasion te, co no to jest dopiero tyle. Jeszcze, jeszcze będzie ich więcej, także trzymajcie się. Cześć.